mam mordę dzisiaj z orkapa. Teraz szybko byś to co ty chciałeś? Łybę, tak? Tak dobra. Łyba. Szybciutko. Wyślij. Dobra. Dobra. Rybka poszła. Na no, lahti vse je. Yes? Jaj, na no, odkapaj. Kako si to ogledaj, Elo? Witam na lajbie, chłopczyki, witam na lajbie, lecimy. To jest rozgrzewka, więc nie ma punktów jak coś. Rozgrzeweczki cały czas będę pykał. sobie może. Jakbyście chcieli kod do World Cup. Lecimy. Fish Team. Tyler H is a Zan. Let's get his thoughts on the competition. Fish team. Tyler. Hi, I'm Tyler H from Team Fish Foundation. Tyler. Shit, <laughs> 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 And we got the godfather of Death Runs himself, sins on our team. So we're definitely going to take this long